Witajcie kochani w następnym filmiku ze zdrapkami. Dzisiaj mam tutaj przed sobą zdrapki Kocham Zimę. Ostatnio przypadły mi do gustu te zdrapki, mile mnie zaskoczyły. I zdrapeczki są po dwa złote i mam tutaj dziesięć zdrapek. Łącznie na nie wydałam dwadzieścia złotych i zobaczymy, ile nam się dzisiaj zwróci. I mam tutaj zdrapeczki po kolei od jedynki do dziesiątki. I zaczniemy sobie drapać. I mam tutaj zdrapeczkę z numerem jeden. Tutaj drapiemy wygrywające liczby. I tutaj wygrywające to dziewięć i dwadzieścia dwa i nasze liczby dwadzieścia trzy obok, dwa, siedemnaście, osiem obok, sześć, dziewiętnaście i jedenaście. I pierwsza zdrapeczka jest przegrana i kładziemy ją na lewą stronę i drapiemy zdrapeczkę z numerkiem dwa, wygrywające liczby dwadzieścia jeden i osiemnaście i nasze liczby dwadzieścia trzy, siedemnaście obok, sześć, pięć, szesnaście i dwadzieścia dwa też niestety obok. Zobaczymy sobie tutaj jeszcze kontrolne, są inne. Zdrapeczka także leci na lewą stronę. I następna z numerkiem pięć, wygrywające liczby to dziewiętnaście i dwadzieścia pięć. I tutaj mamy osiemnaście obok, trzynaście, dwadzieścia jeden, siedem, trzydzieści pięć i dwadzieścia cztery obok. Niestety zdrapeczka przegrała, jest pusta. I teraz mamy zdrapeczkę z numerkiem trzy, wygrywające liczby dwanaście i dwadzieścia pięć. I tu mamy czternaście, dwadzieścia cztery obok, pięć, jedenaście obok, dwadzieścia pięć będzie pierwsza wygrana. I tutaj jedynka. I tu mamy w tej zdrapeczce dwa złote i literki kontrolne M, M. I pierwszą zdrapeczkę z numerkiem trzy mamy wygraną, dwa złote i na prawą stronę kładziemy. I teraz mamy przed sobą zdrapeczkę z numerkiem cztery i zdrapiemy wygrywające liczby to dziewiętnaście i siedem. I tutaj mamy pięć, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dziewięć i trzynaście. I zdrapeczkę mamy pustą na lewą stronę. I następna z numerkiem sześć, wygrywające liczby dwadzieścia dwa i trzydzieści trzy. Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć, pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć i dwadzieścia cztery. I tutaj mamy zdrapeczkę także przegraną na lewą stronę. I jeszcze nam cztery zdrapeczki zostały do zdrapania. Teraz e, mam zdrapeczkę przed sobą z numerkiem siedem. E, wygrywające liczby e, to dwanaście i trzydzieści cztery. I tutaj mamy jeden, dwadzieścia sześć, dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy obok i jedenaście także obok. I następną zdrapeczkę mamy przegraną, leci na lewą stronę. I tutaj mamy teraz zdrapeczkę z numerkiem osiem i wygrywające liczby to dziewiętnaście i osiem. I tu mamy osiemnaście obok, trzydzieści pięć, troszkę za duża liczba, dziewięć obok, dwadzieścia trzy, siedem, także obok i tutaj dwadzieścia jeden i mamy także zdrapeczkę przegraną. I już przedostatnia zdrapeczka z numerkiem dziewięć. Zobaczymy, czy w jakiejś zdrapeczce dzisiaj jeszcze wygramy. I tutaj mamy dwadzieścia dziewięć i osiem wygrywające liczby i osiem, dwadzieścia osiem oboczek, yy, następnie trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, także było blisko, trzy, siedem obok i sześć. Oj, szkoda, ale też inne literki kontrolne. I już ostatnia zdrapeczka. Zobaczymy, czy będzie dla nas szczęśliwa. I mamy ostatnią zdrapeczkę z numerkiem dziesięć. I zobaczymy, czy ta będzie dla nas szczęśliwa. Wygrywające liczby to dziewięć i sześć, małe liczby.
I teraz nasze liczby. jedenaście i dwadzieścia pięć, osiem obok, dwadzieścia dwa to już jest za duża liczba, siedem także obok i ostatnia jeden. I niestety zdrapeczka także jest przegrana. I szybkie podsumowanie. Dzisiaj w zdrapeczkach udało mi się wygrać dwa złote. Nie jest to duża wygrana jak na wydane dwadzieścia złotych, ale lepsze to niż nic. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. I także zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, żeby nas było tutaj jeszcze więcej, do zostawienia kciuka w górę, jeżeli Wam się spodobało. I widzimy się w następnych filmikach. Do zobaczenia. Cześć!